Dzień dobry. Znak Jonasza dzisiaj się pojawia w Ewangelii. To, co sobie pomyślałem na początku, to taki stereotypowy komentarz do tego fragmentu mówiący o tych trzech dniach we wnętrzu ryby, czyli aluzja do trzech dni w grobie Pana Jezusa. I pomyślałem sobie, że to jest właśnie stereotypowe, wszyscy o tym mówią, zazwyczaj tak interpretujemy ten fragment, a może warto zwrócić uwagę na coś innego, to znaczy, że przychodzą do Jezusa po znak ludzie, którzy wcale nie chcą się nawrócić. Przychodzą faryzeusze, przychodzą ci, którzy są bardzo mocno ugruntowani w swoich poglądach i z całej Ewangelii widzimy, że wcale im nie chodzi w kontaktach z Jezusem o poszukanie jakiejś nowej drogi, tylko wręcz przeciwnie, o potwierdzanie się, utwierdzanie się w swoich poglądach. I do nich Pan Jezus mówi o znaku Jonasza. A można ten znak Jonasza trochę inaczej wziąć yy, niż tylko właśnie aluzyjnie do, do tego, co się będzie działo z samym Jezusem. Yy, co to znaczy, że Jonasz był przez trzy dni we wnętrzu ryby? No, Jonasz przez trzy dni był uziemiony, byśmy powiedzieli, albo zamknięty, uskrzy- yy, wsadzony do skrzyni, do jakiegoś pomieszczenia, do czegoś, co sprawiło, że Jonasz musiał się zająć samym sobą. A co robi człowiek, kiedy musi się zająć samym sobą? No zaczyna myśleć. Jesteśmy czasami w takich sytuacjach, w których wydaje się, że zostaliśmy właśnie uziemieni, kompletnie nic się nie da zrobić i wtedy mamy kilka możliwości. Na pewno jedna to jest bunt, czy możemy się buntować na tę sytuację, możemy się odgrażać ludziom, którzy nas do tej sytuacji doprowadzili, możemy, no właśnie, wzniecić jakiś bunt, możemy w jakiś sposób pójść na noże, jak to się mówi, a można przemyśleć to wszystko, co się dzieje właśnie w tym zamknięciu, w którym się nie znalazłem wcale być może z mojej winy, po prostu, albo z mojej winy, tak jak Jonasz, który po prostu chciał uciec od tego, co Bóg mu dał, czy zaproponował, do czego go zapraszał. I wtedy można przemyśleć i zobaczyć, jak można swoje życie przeżyć inaczej, dobrze, bez tego wewnętrznego buntu, z takim poczuciem, że dalej idę w swojej misji, ale już inny. I może ten znak Jonasza to wcale nie jest tylko i wyłącznie kwestia zmartwychwstania Pana Jezusa, trzech dni w grobie, ale to jest taka bardzo egzystencjalna, ludzka zachęta do tego, żeby rzeczywiście spróbować przemyśleć swoją sytuację, jeśli rozeznaję, że jestem w jakiejś ciemnej dziurze, żeby nie powiedzieć dosadniej.
To jest bardzo trudne, dlatego że to z jednej strony wymaga pokory, to znaczy, żebyśmy uznali, że jednak nasza sytuacja jest beznadziejna i żeby swoje życie przeżyć dalej fajnie, dobrze, owocnie, to muszę jednak z czegoś zrezygnować, zrobić jakiś krok do tyłu. Z drugiej strony y, trzeba bardzo uważać, żeby się nie poddać, żeby nie być przegranym tej sytuacji, to znaczy, że y, no dobra, zostaję, nie wiem, w tym, co do tej pory mnie ugniatało, staję się zgorzkniały, niewolnikiem i tak dalej. To jest bez sensu, bo wtedy tracimy swoje życie w głupi sposób. Być może trzeba przemyśleć swoje relacje z ludźmi, z którymi się żyje, być może trzeba zobaczyć, że trzeba nabrać większego dystansu, takiego zdrowego. Różne rzeczy trzeba przemyśleć, żeby to wszystko było mądre i nie było tylko i wyłącznie głupim poddaniem się. Dlatego znak Jonasza jest bardzo trudnym znakiem, bo on y, każe nam y, bardzo mocno skonfrontować się z tym, co w nas jest. Bardzo mocno każe nam skonfrontować nasze poglądy, nasze marzenia, nasze plany z rzeczywistością. Y, I to, co Pan Jezus mówi, temu pokoleniu nie będzie dane nic innego jak znak Jonasza. Właśnie temu pokoleniu, które przychodzi po to, żeby zrobić z Jezusa cudotwórcę, który będzie spełniał ich zachcianki, to Pan Jezus mówi, dam wam tylko to, będziecie się konfrontować ze swoim życiem. Być może niektórzy z nich się nawrócą, być może niektórzy z nich postanowią swoje życie przeżyć inaczej niż w buncie, a być może nie. To już będzie ich decyzja. I może warto zobaczyć w tej Ewangelii taką zachętę do tego, że ta sytuacja, w której jesteśmy, każdy ma jakąś swoją, swój kontekst, rzeczywiście jest wezwaniem do tego, żeby przemyśleć sprawy na nowo. Jestem w pewien sposób zamknięty, jak Jonasz we wnętrzu ryby, nie mam zbyt wielu możliwości, czuję się zamknięty, czuję się osaczony, czuję się w jakiś sposób zniszczony i teraz warto zobaczyć jakby na nowo, co mogę zrobić w tej sytuacji, żeby przeżyć swoje życie dalej, dobrze, owocnie, a nie tylko na zasadzie frustracji. Do widzenia.